Siema, witajcie, ja sobie dzisiaj nagrywam Ture Skate. I dzisiaj znowu nagrywamy Ture Skate. Także jest dobrze. Także zostawcie subskrypcję i lajka pod kanał, a my zaczynamy. Czekajcie tylko. Tak, ja tylko poczekajcie. Dobra, jestem i zaczynam, patrzcie. Dobra, teraz tu. Albo mi nie wyszło. Może tam stu. O, dobra, wyszło. Czekajcie. Ja teraz będę o. Niechcący będę tak okiem robił. Kurde. Będę musiał chyba jeszcze tak o. Sorry, że nie było jeszcze Robloxa, bo nie nagrywałem jeszcze, ale może będę nagrywał Robloxa, nie wiem. Dobra, tutaj. O kurde, ale trik. Ale dobra, jest dobrze. Może nagram, może nagram dla was Robloxa, może jak zapytacie się mnie, czy będę nagrywał Robloxa, to może będę, bo jak napiszecie mi mnóstwo komentarzy, to wtedy może nagram Robloxa. Kto wie. No. Jeszcze odpowiem jeszcze raz, zostawcie subskrypcję, bo ja mam na razie 4 subskrypcje, także dajcie łapkę w górę jeszcze, jak ktoś jest nowy na ten kanał, to niech łapkę w górę da. Patrzcie. Tak opa. Wow, ze schodów takie flipy, nie wierzę w to. 360 chyba zrobiłem, nie wiem. Ała. Kurde. No powiedz im, że ja jestem znany od Jezusa Chrystusa. Wow, to było dobre. Niezłe. Dobra, nieważne. Wow, to było dobre. Ja to tak zrobiłem. Jestem trochę tak znany w tą grę. Wow.
Wow! Nawet widzieliście to? Ja to widziałem, takie coś skoczyłem, nie? Takie coś. Jedziemy! Hoppa! Wow! To było dobre. Naprawdę to było dobre. Ale dobra, jeszcze chwilkę sobie porobię. Może będę nagrywał jeszcze Robloxa, jak dam radę. Jak dam radę nagrywać Robloxa, to będzie dobrze. O, to było dobre. Wow, to też było dobre. 6 i 6 zrobię taki trik. Dobra. Wow! O kurde. Kurde, no co jest? Jeszcze od nowa muszę. O kurde, takie coś. Dobra. Dobra. Tak. Ja chyba powinien tak salto zrobić. Kurde. Wow. Dobra. Wow. Nieźle. Nieźle! <laughs> Nie no, nie będę się tak śmiał. Kurde. Jeżeli ktoś jest jeszcze raz nowy na kanale, to nagrywajcie. To wbijcie na mój kanał, bo tam pojawią się nowe wyniki. O kurde! Co jest z tą deską? Kurde, moja deska jest coraz bardziej upośledzona. Czyli jakby tak powiedzieć, chora jakby. Kurde, jak ktoś gra Ture Skate, to czasami jest tak źle. A wiem, że taki youtuber ten z Admirosem Sylo nagrywał Standoff 2 jeszcze. Zapomniałem dla was nagrać Standoff 2. Może jak zainstaluję Standoff 2, to będę nagrywał. Wow. Wow, wow, wow! To było dobre. No idź, że ty głupia desko. Dobra. Kurde, jak gram w tego Ture Skate'a, to nieźle się tutaj dzieje.
Kurde, jak SCP-89 normalnie.
Aha.
Kurde, no debilu. Ty, bo mi koszulę wygniecisz, debilu.
No, no.
Kurde, ja tak mówiłem w szkole. No patrz, no.
Jeszcze bym musiała dietę sobie sprawdzić, więcej warzyw.
Co za deska głupia. Kurde, będę musiał jeszcze to tak... Deskę sobie tak... Idź, że ty, głupia decho. Dobra, i skaczemy! Wow! Patrzcie, jaki flip! No ale...
No ale ona jeszcze, wiesz, młodziutka to tam.
To było złe.
To tam jeszcze to jeszcze może.
Ja takie coś zrobiłem. I co za problem był tutaj? Na serio?
No dobra, i sobie porobię coś tutaj z Filipem jeszcze, no to buziaczki, no to.
Na serio musiałem to robić? Te Happy Wheelsy to...
No,
Sorry, że jeszcze Happy Wheelsów nie było.
no,
Nie mogłem nagrywać i dupa była.
dobra, no dobra, no. No to na razie, no, buziaczki.
Jak dupa piecze, nie? Dupa piecze. Teraz jakby... Patrzcie, uznajcie sobie, czekajcie. Uznajcie sobie, że gracie w Ture Skate, nie? Nagle jak robicie jakiś trik, nagle słyszałem, że jak ktoś ten coś robi, upadnie i potem mówi: ej, dzwoń po gotowy, chyba zwichnąłem grasicę. <laughs> Ta! To i to było niezłe. Jak ja grałem w Ture Skate, to nagle mówię do kolegi: ej, dzwoń po karetkę, chyba zwichnąłem grasicę. <laughs> A z grasicy się nie da zwichnąć. Bo to jest fake ta grasica. Obcharkana grasica. Grasica, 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 grasica. Ej, ja chyba... A słyszałem, że Fariaut grał w Robloxa, w Jailbreaka. I słyszałem, że... Słuchajcie, słyszałem, że w Jailbreaku dodali psy. W Jailbreaku dodali psy. Psy dodali. Może jak będę miał komputer i będę nagrywał Jailbreaka, to będę grał w Robloxa i będę widział te psy. W Web City są psy nawet. Tylko jeden pies może być w Web City. Kurde no, co za deska! Bleh! Gówno. Gu, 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 gu. Nie. Gu, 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 gówno. Myślałem, że Woja nagrywał z tym, z Fariautem. Z Fariautem. Fariaut. No kurde no. Wyskocz, że tu. Kurde, zaraz się zdenerwuję, no. Za głupia decha. Kurde, moja deska jest coraz bardziej upośledzona. A może jak będę nagrywał tego Minecraft, to pokażę wam nowego skina. Nowego skina wam pokażę w Minecrafcie. Miałem tam takie inne, nie? Co za... Muszę cofnąć, takie coś, pa. Takie. Kurde. O, teraz poszło mi dobro.
Kurde. Kiedyś to były gry, nie? Patrz co za... Pierniczy zaraz się... No kur...
Ty, dlaczego pani ci nie oddała ćwiczeń?
Czekajcie chwilę. Dobra, słuchajcie, jestem już. Musiałem coś ważnego z mamą porozmawiać. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Na razie jest dobrze. Tutaj ktoś w ogóle... Chodź, tata za mną lata i tupa. No kurde! Kurde, zaś się zdenerwuję na tą dechę jak... Patrz, patrz, no! O. Ta deska się zaraz nie ogarnie. Wow! Wow, to było dobre! Dobra, może tego nie będę powtarzał. No patrz no. Kurde, jak gram w Ture Skate, to mi się cały czas coś... Dobra. Dobra. Skok. Tak, leć! Nie! Nie tutaj miało być! Kurde, nie tutaj miało być, ej! Ja miałem do góry skoczyć. A deska się odbiła, spadła na dół, ty. Z jeszcze czegoś. No kupia deska jest. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Hoppa. Wow! To było dobre. Bo mogę się odbić i takie coś zrobić. To ja będę tak robił. Tak do kamery pokazuję, to jest gówno. No patrz no!
Ten karton czerwony chyba postawił tu na tym, na szafie, wiesz?
Jedziemy! Jedziemy!
Ale tu, tak?
Wow! Tak! Tak! O nie, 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 nie! Do góry, do góry!
Jakie
Kurde.
No bo tam wiesz, ja sobie jeszcze te papiery, a on jest cały gorący, dlatego postawiłem na bombki teraz, wiesz?
Szkoda. Dobra, zajebali swoją właścicielkę. Zajebali radio, <laughs> nie wiadomo kto.
Co to musi być?
Jak zajebali radio, to... Bo gówno. No, oni mają całkowicie wyjebane, nie? Nie ma co do robienia, tylko jakieś takie tam fariauty, gówno, jakieś popierdolone pierdolety i gówno, kurwa, 3-0. <laughs> Dobra. Dobra. Ej, wróćmy tutaj. Weźmy tutaj w te miejsce, gdzie zaczęliśmy, czekaj. Kickflip. Patrz no! Dobra. Madecha się ogarnęła. Patrzcie teraz. Takie coś. W zwolnionym tempie.
O nie. Dobra. Patrzcie. Hop. Wow. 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 Jest! Jest! W końcu. Wow! Wow! A, słuchajcie, ja teraz kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę. O. I do widzenia i pa pa!